Cześć, witajcie w kolejnym odcinku remontu przedpokoju. Dzisiaj pokażę Ci, jak przygotowuję i montuję listwy przypodłogowe. Pokażę Ci również, jak samemu idealnie dociąć i spasować listwy ze sobą. Zapraszam do oglądania. Sprzęt, jaki będę potrzebował do przygotowania listew, to na pewno miara, przyda mi się poziomica, dwa ściski, ołówek. Dwie najważniejsze rzeczy to jest z Wolfcrafta ta skrzyneczka i piła. Listwy, jakie użyję, są produkcji niemieckiej firmy Dolken. Jest ona tak zżłobiona. Rdzeń tej listwy jest dookoła zabezpieczony, dlatego jest ona odporna na wilgoć i na jakieś tam inne uszkodzenia. Wysokość tej listwy to jest 8 cm. W opisie pod filmem znajdziecie link i namiar na tę listwę. Ta listwa od strony podłogi ma takie wąsy i tak samo od strony ściany jest taki wąs. Dzięki właśnie tym wąsom możemy zniwelować jakieś tam nierówności podłoża, można to zakryć. Tu zacznę od wymierzenia, na jaką długość listwy uciąć. Zacznę od tej strony. Ważne jest, żeby bardzo dokładnie mierzyć co do milimetra, jeśli chcemy, by nasze połączenie i listwa była idealnie docięta. Ja to robię w ten sposób, że tutaj listwa jest fabrycznie będzie ucięta, natomiast tutaj w rogu będę docinał listwę pod kątem 45 stopni, bo tutaj przyjdzie druga listwa i tutaj będzie się łączyć pod kątem 45 stopni. Tutaj jest, dzień dobry, tu wychodzi mi 61,5 cm. I ten wymiar przekładamy na listwę do docięcia. Zaznaczamy sobie te 61,5. Wymiar już mam zaznaczony. W związku z tym, że będę tutaj ciął pod kątem 45 stopni, ukośnicę ustawię sobie 90 stopni. Zblokuję ten wymiar. I teraz najważniejsze, żeby cięcie było równe, żeby nie było przekoszone w prawo lub w lewo, listwa musi być ustawiona w poziomie. Ja tutaj używam poziomicy i ustawiam, żeby było tutaj na poziomicy oko. Przy tak długiej listwie Tutaj na końcu ułożyłem kartony po to, by wypoziomować tą listwę. Będę miał pewność, że ta linia cięcia będzie równa. Jak mam tutaj zaznaczenie, ustawiam sobie tak listwę, żeby równo na tym zaznaczeniu ciąć. Wstępnie sobie ściskiem lekko złapię. Oczywiście sprawdzam poziom. Jest idealne oko i zabieram się za cięcie. Właśnie dzięki tym bolcom metalowym piła to jest nasze takie prowadzenie. Nigdzie nam ta piła nie ucieknie w lewo i w prawo. Będzie ładna linia cięcia. Tak wygląda ucięta listwa. Tutaj jest folia naklejona, taka zabezpieczająca. Ja ją zerwę na koniec. Bardzo ładnie to ucięło. Oczywiście tutaj jeszcze użyję nożyka i ten taki frędzel po prostu nożykiem odetnę. Także jedną już stronę pod kątem 45 stopni mam uciętą. Aby wyznaczyć teraz odcinek, który mam dociąć z tej strony, przykładam tą listwę, którą dociąłem już na wymiar. Ładnie schodzi się tutaj do rogu. I teraz biorę centymetr, miarkę i po prostu mierzę do tego tutaj rogu. 4 cm 2 mm. Tą listwę odwróciłem na drugą stronę. Tu jest fabrycznie cięta. Ta strona dojdzie do ościeżnicy, a tu będę docinał pod kątem 45 stopni. Czyli odmierzam ten odcinek, który zmierzyłem, 4 cm i 2 mm i będę docinał pod kątem. I teraz muszę tą listwę ustawić do cięcia, czyli wypoziomować i biorę się za cięcie. I teraz mogę ten kawałek mały dopasować. Zobaczymy, jak to wygląda. Jest równa linia cięcia. Jeśli mamy oko na poziomicy, to wtedy wychodzi nam taka oto właśnie idealna linia cięcia. Jeszcze na tym przykładzie pokażę Wam, jak docinam listwę przypodłogową. Tu jak będę docinał, to oczywiście mierzę od tej krawędzi do rogu. Tutaj będzie docięcie listwy pod kątem 45 stopni i tu będzie szła następna listwa i tu będzie zakończenie. Żeby tą listwę po prostu nie zakończyć w ten sposób, żeby ją uciąć tutaj na równo. Nie będę tutaj tak przyklejał, bo po prostu tutaj widać ten rdzeń. Dlatego jak już tutaj dotnę tą listwę pod wymiar, to tą listwę dotnę z tej strony pod kątem 45 stopni i będę musiał tutaj taki mały kwadracik dociąć, czyli drugą listwę pod kątem 45 stopni i ją uciąć w ten sposób na szerokość tej listwy, czyli tak, i tą listwę będę musiał tutaj dociąć. I tak samo tutaj. Będę miał tutaj sporo tego docinania, tych takich zakończeń. Tak samo tutaj będzie zakończenie, chyba 6 czy 7 naliczyłem. Mam nadzieję, że mi to wyjdzie. Teraz jeszcze troszeczkę Wam opowiem o tej skrzynce uciosowej. Ona nie tylko nadaje się do listew, może być do jakichś ramek drewnianych, jak robicie. No wszystko, co Wam tutaj, można powiedzieć, wejdzie. Oczywiście w opisie podaję Wam, jaki to jest dokładnie model. To jest na tyle fajne, bo ona jest regulowana. Tak jak mamy tutaj kąt, oczywiście możemy kąt zewnętrzny i wewnętrzny zmierzyć. Nie zawsze kąty nasze w mieszkaniach czy też w domach są równe pod kątem 9 stopni. Pokrętło luzujemy i możemy idealnie wymierzyć kąt, jaki będziemy docinać listwę. Przykładamy tutaj do rogu i tym pokrętłem po prostu zaciskam i już mamy zachowany idealny kąt tego narożnika. I teraz jak będę docinał czy tą listwę, a później tą, będę miał pewność, że przy przyłożeniu te łączenie, ten kąt będzie idealny. Chwila nieuwagi, coś mi się przestawiło, chyba mi listwa troszeczkę opadła i tak jak mówiłem, nie było poziomu. Zobaczcie, jakie jest linia cięcia pod ukosa. Tego nie było widać, jak ciąłem, a zobaczcie, jak krzywo jest. Pamiętajcie, żeby lepiej 2-3 razy sprawdzić, niż na szybko uciąć i później musicie poprawiać. Muszę to jeszcze raz uciąć, poprawić i działamy dalej.
Mam już te dwie listwy docięte, a z zakończenia te małe trójkąciki. Tak to wygląda pod kątem 45 stopni. Teraz sprawdzam na sucho, czy to pasuje. Z tej strony ładnie to wygląda. Oczywiście jak będę kleił, to to wszystko jeszcze bardziej spasuje. Tutaj też jest kąt 45 stopni. Ten trójkącik sprawdzam tu. No i ładnie to wygląda. Tamten trójkącik nie pasuje tutaj. Ten idzie tu, a ten już nie będzie tutaj pasował. Na zakończeniach listew, gdzie muszę dociąć te małe trójkąciki, tutaj zakończenie, to ja to robię w ten sposób, że listwę, którą mam tutaj równo tak uciętą, przykładam i widzę, że muszę to pod kątem 45 stopni obciąć w tą stronę. Ustawiam tak, żeby ostrze cięło mi od tego rogu pod kątem 45 stopni w tą stronę. I tak właśnie odmierzam i dokończam tutaj te narożniki. Zabrakło mi tutaj na tym odcinku listwy, a nie miałem żadnego odpadu, więc coś się chyba pomyliłem. Dlatego już patrzyłem, już zamówiłem. Tam gdzie kupiłem wcześniej te listwy. W opisie podam Wam link na ten sklep. W tym sklepie jest o tyle fajnie, że wysyłka takich listew kosztuje tylko 30 zł, a z tego co widziałem, inne sklepy liczą sobie o wiele więcej za wysyłkę, dlatego w tym sklepie, jak ja się patrzyłem, wychodzi najtaniej. Listwa przyjechała, wszystko już podocinałem i biorę się pomału za montaż listew. Wezmę odkurzacz, wszystkie te paprochy tutaj odkurzę. Zaczynam już kleić. Zacznę od tej części. Pokażę Wam na tym przykładzie, jak ja to robię. Klej, jaki używam do klejenia, to jest Mamut. Mam też papier, gdzieś wyjdzie klej, żeby powycierać. I nakładam troszeczkę tutaj na tą linię cięcia. Nie za dużo, żeby nie powychodziło. Ok. Przykładam.
I dociskam tutaj na górze, żeby nie było żadnej szczeliny, żeby ta ładnie ta listwa doszła do ściany. No i oczywiście muszę teraz ten róg go dobrze tutaj spasować. Klej Mamut, chwyt początkowy bardzo mocny, także jak już złapię, to już trzyma. Tak oto robię ze wszystkimi listwami. Zapomniałem Wam jeszcze pokazać i powiedzieć. Tutaj nie montowałem listew przypodłogowych. Jest za wąsko i po prostu nie zamknę drzwi. Dlatego musiałem tak zakończyć. A tą przerwę tutaj między ścianą a podłogą po prostu wypełnię brązowym silikonem w kolorze jakby podłogi. Do wypełnienia tej szpary wypełnię takim wypełniaczem dedykowanym do tych listew. Jest to Fugenfill. Wygląda jak pasta do zębów. Taka biała masa. A do nakładania właśnie tego wypełniacza użyję właśnie takiej kostki do ściągania silikonów i przyda nam się też taka jakaś ściereczka do ściągania i wycierania nadmiaru. Ja to robię w ten sposób. Nabieram na końcówkę tego narożnika troszeczkę masy i próbuję właśnie tą szczelinę dobrze wypełnić.
I tak właśnie wykańczam te wszystkie narożniki. Linia cięcia, gdzie jakieś mam szpary, je wypełniam właśnie takim białym wypełniaczem. Listwy zakończyłem. Tak prezentuje się efekt końcowy. Zobaczcie i ocencie sobie sami. Dziękuję Ci serdecznie za uwagę. Zapraszam Cię na poprzednie moje filmy. Zasubskrybuj mój kanał, by nie przegapić kolejnych odcinków. Do zobaczenia. Cześć!